Po trzykroć zdrajco, nie proście go. Ja tutaj staję w roli Zagłoby i mówię, nie proście Gowina, zdrajco, zdrajco, po trzykroć zdrajco. Nie proście go, nie proście Gowina. On już sobie wystawił laurkę i to jest człowiek bez honoru, bez zasad, kunktator i nieudolny polityk. W jakim rządzie by nie był, czy w Platformie, czy w PiSie, jakie ministerstwo by nie wziął w ręce, to jest odwrotnością króla Midasa, wszystko w gówno mu się obraca. Przepraszam, że się unoszę, ale dzisiaj losy Polski się ważą i myślę, że adresowanie pism przez zacnych ludzi do łotra pospolitego nie ma większego sensu. W dzisiejszym programie Idź pod prąd redakcja atakowała rząd za to, że zmusza samorządy do łamania prawa, bo chcą organizować wybory i muszą podać dane do wyborców, wyborów w poczcie. Przecież poczta i tak ma nasze adresy, a Idź pod prąd taką narracją staje się kodziarstwem. Jak pan to skomentuje? No, moi drodzy, pamiętają państwo, jak Paweł Chojecki jeszcze ze mną mówił, że tam ci przyszli konfederaci pójdą w stronę kodu? Niestety, sami widzę, poszli w tą samą stronę. Zresztą dzisiaj Roman Giertych też palnął jakiegoś tweeta a propos, który został polubiony przez mecenasa Turczyna natychmiast. To niestety to właśnie redakcja Idź pod prąd staje się kodziarska, idzie z tropem dokładnie konfederatów. Co się z nimi stało? Co się stało, to się stało, ja tam nic na to, na to nie poradzę. I myślę sobie, że to, że dzisiaj Paweł Chojecki nakazuje akurat, yy, akurat tego typu yy, wyznawać kult kodziarski, świadczy jednak o tym, że yy, wymachiwanie Pismem Świętym to stanowczo za mało, bo machanie to można sobie machać, ale myślę sobie, że trzeba też jednak czytać ze zrozumieniem i jeżeli ktoś jest tak małostkowy, że tylko dlatego, że nie został wzięty pod uwagę politycznie, potrafi się tak haniebnie mścić. Uważają, że z zarządów Platformy Obywatelskiej, a może i Biedronia, a to chrześcijaństwo będzie jakieś tutaj triumfy w Polsce święcić, no to radzę tym panom, żeby też posłuchali swojej obecnej koleżanki Jachiry, kupili sobie blaszkę i palnęli się w czaszkę. Jak komuś święte pismo nie pomogło, to już tylko blaszka dopomoże. Zresztą ja powiem jasno, jeżeli mi lubelski prezydent Żuk, szef Platformy, uniemożliwi głosowanie w wyborach, po prostu pozwę go do sądu i będę tak długo procesował w Polsce i za granicą. Wtedy pójdę po pomoc za granicę, bo uważam, że łamanie moich praw obywatelskich, prawo do głosowania jest jednym z fundamentów społeczeństwa obywatelskiego. Wielu naszych rodaków oddało życie tylko po to, abyśmy mogli brać udział w wyborach za prawo głosu. Jakieś patafiany głupie chcą nam to odebrać, bo co?
Bo pewna paniusia okazało się, że jej walory intelektualne są grubo poniżej normy, a pewni panowie machający rozmaitymi egzemplarzami okazuje się, że są niemoralni. W takich momentach ludzie pokazują swoje prawdziwe oblicze. Nie machanie, a stosowanie. To wszystko na dzisiaj. Kto może, oczywiście, nie wstydzę się tego powiedzieć, niech mnie wspomoże materialnie dowolną kwotą. Ja stawiam sprawę jasno, nic w świecie za darmo nie ma, nie ma, nie ma i nie będzie i nie było. Kwestia tylko, czy ktoś to robi legalnie, czy kombinuje na boku. Ja robię to legalnie, mówię szczerze, chcecie ze mną się spotykać, to proszę mi tutaj <laughs> jakoś finansowo wspomóc. I wiecie dobrze, że dla mnie komentowanie wydarzeń politycznych jest z jednej strony pasją, ale to jest też rzecz niesłychanie czasochłonna i nie opowiadam wam głupich teorii, które się okazują tym głupsze, im bardziej weryfikowane przez życie, i nie opowiadam wam tego, że jak będę machał książeczką, to nie wyjdzie ze mnie potem ostatnia, wiecie co, niektórzy wam pomachali, pomachali i teraz niech wam dalej machają. Widzicie, moi drodzy, do czego to doszło, ale Piłsudski mówił, w czasach kryzysów strzeżcie się kogo? Agentów. Do jutra. Czołem Wielkiej Polsce.